Podsumowanie. Teizm i ateizm wobec cudu. To już ostatnia część naszej wspólnej drogi w ramach tej szóstej konferencji z cyklu Ewolucja a stworzenie. Do tej pory przeszliśmy już pięć referatów. Pierwszy to było wprowadzenie, później dwa kolejne to blok Cuda a nauka, kolejne dwa referaty to były Cuda a religia, a teraz jesteśmy w tym miejscu, czyli jest to podsumowanie teizm i ateizm wobec cudu. W ramach tego bloku pierwszego Cuda a nauka zobaczyliśmy ponadnaturalny charakter cudu i zagadnienie naukowej niewyjaśnialności cudu, a w ramach tego bloku tematów cuda a religia, działanie Boga w zdarzeniu cudownym oraz religijne znaczenie cudu. O czym powiem w ramach tej części konferencji, już tej ostatniej. Zaczniemy klasycznie od wprowadzenia, później ateizm wobec cudu, teizm wobec cudu, no i podsumowanie. Tak naprawdę będzie to nie tylko podsumowanie tej części konferencji, ale całej konferencji. Rozważania nad cudami umieszczane są w szerokim kontekście relacji między naukami przyrodniczymi a teologią oraz między rozumem a wiarą. Pamiętamy pierwsze zdanie encykliki Jana Pawła drugiego Fides et Ratio. Wiara i rozum są jak dwa skrzydła, na których duch ludzki unosi się ku kontemplacji prawdy. No i to jest też takie motto i cały czas te wszystkie nasze konferencje krążą wokół tego, czyli tych relacji zachodzących pomiędzy rozumem a wiarą, czy pomiędzy naukami przyrodniczymi a teologią. Ale tutaj mamy też taką pomocniczą naukę, z której dobrodziejstw cały czas korzystamy. Płaszczyzną spotkania tych dwóch dziedzin, czyli nauk przyrodniczych i teologii, jest filozofia, która pozwala uporządkować oraz przeanalizować twierdzenia, które stanowią elementy wchodzące w skład pojęcia cudu. Czyli tak naprawdę z perspektywy filozoficznej można przeanalizować specyfikę nauk przyrodniczych, ale także specyfikę teologii. Ja staram się tego aspektu filozoficznego nie akcentować za bardzo, ale z niego bardzo cały czas korzystam.
Schemat rozpoznawczy cudu we współcześnie przyjmowanej w Kościele procedurze badania zdarzeń cudownych składa się z dwóch etapów. Najpierw jest to etap związany z badaniem naukowo-przyrodniczym danego zjawiska, a następnie poszukiwanie jego znaczenia religijnego. Jeżeli się okaże, że ten etap związany z badaniem naukowo-przyrodniczym daje wniosek taki, że jest to zdarzenie bardzo mało prawdopodobne albo jakieś, którego aktualnie nie jesteśmy w stanie wyjaśnić, no to wtedy szuka się znaczenia religijnego takiego wydarzenia. Mamy zatem usiłowanie najpierw rozpoznania cudów za pomocą rozumu, a dopiero w przypadku niemożliwości zinterpretowania ich w zgodzie ze znanym aktualnie porządkiem naturalnym odwołanie się do porządku wiary religijnej. Czyli jeżeli myślimy o cudach, to najpierw je analizujemy rozumowo, a później szukamy kontekstów religijnych. Zdarzenie cudowne zostało uznane za formę wytwarzania relacji i nawiązywania komunikacji między Bogiem i człowiekiem oraz zwrotnie między człowiekiem i Bogiem przy udziale przyrody jako elementu pośredniczącego. I to zdanie pochodzi z książki Filozofia cudu ze strony trzysta trzydziestej szóstej. Zdarzenie cudowne zostało uznane za formę wytwarzania relacji i nawiązywania komunikacji między Bogiem i człowiekiem. Czyli co w cudzie jest najważniejsze? To, że Bóg chce wejść w kontakt, w relację z człowiekiem, a przyroda jest tylko elementem pośredniczącym. Coś niespodziewanego, nadzwyczajnego dzieje się w przyrodzie, ale to tak naprawdę ma zwracać uwagę na Boga jako autora tego wydarzenia, a w ostateczności ma prowadzić do wejścia danego, jak to się ładnie mówi, cudobiorcy w głębszą relację z Bogiem. Ateizm, jak wiadomo, neguje istnienie Boga oraz to, że stworzył on wszechświat i że jest obecny w świecie i może w nim działać. Więc nie tylko neguje istnienie Boga, ale neguje także to, że jest stworzycielem i neguje to, że jest obecny w świecie i neguje to, że może w nim działać. Zatem dla ateistów cuda nie mogą istnieć. Tak? Wszystko, co zachodzi w świecie przyrodniczym, należy wyjaśniać tylko i wyłącznie w kategoriach prawidłowości przyrody. Jeżeli czegoś nie da się aktualnie wyjaśnić, to być może uda się to wyjaśnić w przyszłości, gdy nauka odpowiednio się rozwinie. Czyli kategoria cudu jest zbędna ateistom.
Natomiast teiści, którzy twierdzą, że Bóg istnieje, twierdzą także, że stworzył On wszechświat oraz że jest obecny w świecie i może w nim działać. Zatem, jeżeli Bóg jest obecny w świecie, może w nim działać, no to dla teistów cuda oczywiście mogą istnieć. Jeśli czegoś nie da się aktualnie wyjaśnić naukowo, to być może przez to wyjątkowe wydarzenie Bóg próbuje wejść w relację z konkretną osobą lub grupą osób. Późniejsze naukowe wyjaśnienie tego zdarzenia nie musi wcale przekreślać zbudowanej wcześniej relacji Bóg-człowiek. Bo najważniejsze w cudzie jest to, że Bóg chce wejść w relację z konkretnym człowiekiem lub grupą osób. I to, że jakieś zdarzenie, które jest cudowne, zostanie później wyjaśnione naukowo, to nie ma żadnego znaczenia, jeżeli relacja już została zbudowana. Nie sprowadzamy zatem zdarzenia cudownego do rangi zwykłych zdarzeń przyrodniczych, jakby chcieli ateiści, lecz uznajemy naturalność empirycznego elementu cudu, czyli że cud jest czymś naturalistycznym, czyli odbywa się w przyrodzie. Jeżeli jest obecny w przyrodzie, no to podlega prawom przyrodniczym. Niekoniecznie wszystkie musimy jeszcze znać, ale Bóg zna wszystkie. I jego zgodność z prawami przyrody, rozumianymi jako elementy uporządkowanej struktury rzeczywistości. E, czyli uznajemy zgodność cudu z prawami przyrody, które są rozumiane jako elementy porządkujące strukturę świata. Ona jest oczywiście uporządkowana przez Boga Stwórcę, no i to właśnie postulują teiści. Czyli Bóg porządkuje świat i w ramach tego uporządkowego świata dzieją się rzeczy, które z naszej perspektywy mogą wydawać się zaskakujące czy trudne do wyjaśnienia. No i to, o czym mówiliśmy w ramach tej konferencji, to także to, że zachowany został natomiast aspekt ponadnaturalny cudu, co oczywiście postulują teiści, w postaci obecnego w nim osobowego działania Bożego, działania, które jest rozumne, wolne, nakierowane na realizację określonego celu. Czyli aspekt ponadnaturalny cudu jest obecny nie w przebiegu tego zdarzenia, tylko w tym, że Bóg jest jego sprawcą, czyli On tego zdarzenia chce.
No i stwierdzenie wystąpienia cudu pozostało więc domeną poznania teologicznego, choć poznanie przyrodnicze okazało się niezbędnym etapem na drodze ku temu celowi. Czyli ważne w kontekście określania cudu jest nie tylko i wyłącznie badanie naukowe, to jest pomocnicza rzecz, w ramach której stwierdzamy, że coś jest aktualnie nie do wyjaśnienia, niekoniecznie zawsze niewyjaśnialne, a tak naprawdę clue, jeżeli chodzi o ustalenie, czy to był cud, to jest kwestia poznania teologicznego. No i podczas naszych rozważań zdarzenie cudowne zostało powiązane z koncepcją aktu stwórczego Boga. Czyli cud to jest coś bardzo bliskiego stworzeniu. Czyli Bóg jest stwórcą i bycie cudotwórcą to jest także bycie stwórcą. W ten sposób zdarzenie cudowne z jednej strony zostało umiejscowione w obszarze Bożej, właśnie stwórczej aktywności, a z drugiej strony dzięki ewolucyjnemu rozumieniu aktu stwórczego pozostało ściśle związane z przyrodą oraz prawidłowościami kierującymi jej rozwojem i kolejnymi przekształceniami. Bo jak wiemy, Bóg może posłużyć się także procesami ewolucyjnymi w kontekście aktu stwórczego, w kontekście creatio continua. Jeżeli ktoś o tym nie pamięta, już zapomniał, to warto wrócić do wcześniejszych konferencji, zwłaszcza pierwszej i drugiej edycji. Tam bardzo dużo mówiliśmy o kreacjonizmie ewolucyjnym, w ramach którego właśnie tak się rozumie akt stwórczy, czyli tutaj w kontekście cudu też wiążemy ściśle z przyrodą oraz prawidłowościami, ale umieszczamy to w obszarze Bożej stwórczej aktywności. Zachowany został obraz cudu jako zdarzenia przyrodniczego. Tutaj jest ten wątek taki, można by powiedzieć, idący w stronę ateizmu, bo zostajemy, gdybyśmy zostali tylko i wyłącznie na tym zdarzeniu przyrodniczym, ale równocześnie z powodu swej genezy wykraczającego poza przyrodę. I to jest teistyczne rozumienie, tak? Czyli zachowany został obraz cudu jako zdarzenia przyrodniczego, a równocześnie z powodu swej genezy wykraczającego poza przyrodę. Geneza, czyli skąd to się wzięło? No, to się wzięło z Bożego działania, które wykracza poza przyrodę, ale nie wykracza łamiąc prawa przyrody, tylko wykracza dlatego, że Bóg który jest ponad czy nadprzyrodzony, tak, więc Bóg jest przyczyną tego zdarzenia. Jest to wyjaśnienie, w którym zakłada się, że działanie Boga w stworzonym świecie nigdy nie narusza porządku określonego przez prawa przyrody, ale zawsze jest zgodne z tym porządkiem. I to jest cytat z książki Świat najlepszy z możliwych, strona dziewięćdziesiąta szósta. Warto to zapamiętać. Jest to wyjaśnienie, w którym zakłada się, że działanie Boga w stworzonym świecie nigdy nie narusza porządku określonego przez prawa przyrody, ale zawsze jest zgodne z tym porządkiem. Bóg jest tym, który jest Bogiem porządku. On nadaje strukturę światu, On wprowadza ład w ten świat, więc jeżeli Bóg wprowadza ład, no to nie wprowadza chaosu, a działanie wbrew tym prawidłowościom byłoby pójściem w kierunku chaosu, a nie porządku. I jeszcze jeden ważny cytat z tej samej książki, Świat najlepszy z możliwych, Tadeusza Pabjana. Nieustanna stwórcza obecność Boga w świecie przyrody jest najgłębszym i najważniejszym uzasadnieniem tego, że nie musi on konkurować z prawami przyrody, które decydują o przebiegu procesów fizycznych, nie musi ich zawieszać ani naruszać, by uzyskać zamierzony przez siebie efekt. Bóg jako stwórca tych praw przyrody, całej przyrody, nie musi z nią walczyć, jakby była jakimś przeciwnikiem, nie musi jej naginać, tylko po prostu wykorzystuje potencjalne możliwości, które w niej tkwią. My nie znamy wszystkich potencjalnych możliwości praw przyrody, nie znamy wszystkich praw przyrody, znamy tylko malutką część, a Bóg jako stwórca zna całość. No i przechodzimy do podsumowania. Tutaj w tym bloku cuda a nauka, czyli cud jako zdarzenie niezwykłe, zadaliśmy dwa ważne pytania, mianowicie czy cud musi przekraczać prawa przyrody i czy można naukowo wyjaśnić cuda. W tym drugim bloku cuda a religia, czyli cud jako zdarzenie spowodowane przez Boga, też zadaliśmy dwa ważne pytania. Mianowicie jak Bóg działa w zdarzeniu cudownym i jaki jest sens cudu. No i w ramach tego podsumowania zadaliśmy jeszcze jedno kolejne pytanie, czy cuda można pogodzić z ateizmem i teizmem? I jeszcze raz w skrócie przyjrzymy się odpowiedziom na tych pięć ważnych pytań.
Pierwsze z nich, czy cud musi przekraczać prawa przyrody? Już wiemy, że cud nie może przekraczać praw przyrody. Gdyby przekraczał, nie odbywałby się w przyrodzie. Cud można prawidłowo rozumieć jako zdarzenie ponadnaturalne tylko wtedy, gdy owa ponadnaturalność dotyczy przyczyny zdarzenia rozumianej osobowo, to jest Boga, a nie jego przebiegu. Czyli ponadnaturalność cudu dotyczy przyczyny, którą jest osobowy Bóg. Ponadnaturalna musi być tylko przyczyna zdarzenia, to jest osobowy Bóg, a ponadnaturalny nie musi być przebieg zdarzenia cudownego. Zdarzenie cudowne może nawet zostać później w pełni wyjaśnione naukowo. Kolejne pytanie, które zadaliśmy, czy można naukowo wyjaśnić cuda? Cud należy rozumieć jako zdarzenie naukowo niewyjaśnione w danym momencie, gdy się on dzieje. Tak? Nie należy przesądzać o naukowej niewyjaśnialności cudu, czyli o trwałej na zawsze naukowej niewyjaśnialności zdarzenia cudownego. Dlaczego? Mianowicie twierdzenie o naukowej niewyjaśnialności cudu może bowiem stanowić argument dla ateistów. Jeśli twierdzi się bowiem, że naukowo nigdy nie da się wyjaśnić cudu, to po późniejszym wyjaśnieniu naukowym zdarzenie cudowne, zdarzenia cudownego Bóg okazuje się zbędny, czyli nie jest potrzebny do zainicjowania tego zdarzenia. Mianowicie o to chodzi, że w momencie, gdy zaczynamy badać to zdarzenie, no to ono najczęściej okazuje się, że aktualnie jest niewyjaśnialne. Ale to nie znaczy, że nie można będzie go wyjaśnić w przyszłości. Czyli czy można naukowo wyjaśnić cuda? W sumie można, ale zwykle nie wtedy, kiedy ten cud się dzieje, tylko później. Jak Bóg działa w zdarzeniu cudownym? Kolejne pytanie. Cud jest skutkiem stwórczego działania Boga, czyli w zdarzeniu cudownym widzimy Boga Stwórcę. Cud jest to Boże działanie osobowe przejawiające się w materialnym świecie. Działanie osobowe Boga w zdarzeniu cudownym jest wynikiem Jego woli i rozumu, czyli jest osobowe. To jest dąży do celu, który chce osiągnąć, stwarzając z nicości przedmiot cudu.
Kolejne pytanie, jaki jest sens cudu? Tak naprawdę kluczowe pytanie. Cud jest zdarzeniem posiadającym znaczenie czy sens religijny, które może zostać rozpoznane dzięki, ustalenie, dzięki ustaleniu kontekstu religijnego zdarzenia oraz jego wartości religijnej. Ten kontekst religijny zdarzenia to może być na przykład, jak już wspominaliśmy, modlitwa o uzdrowienie, a wartość religijna to na przykład przemiana życia tej osoby, która tego uzdrowienia doświadczyła. A procedura rozpoznawania cudu jest formą interpretacji posiadającej podwójny charakter. Po pierwsze subiektywizujący, czyli taki z perspektywy tej osoby, która cudu doświadcza oraz ewentualnie świadków zdarzenia cudownego, no i taki obiektywizujący, czyli z perspektywy przyrodników oraz teologów badających zdarzenie cudowne, czyli coś subiektywnie najpierw jest cudem dla tego, kto cudu doświadcza, a później może to zostać przebadane przez teologów i przyrodników i może zostać oficjalnie stwierdzone jako zdarzenie cudowne. Co oczywiście nie zmienia ani kontekstu religijnego zdarzenia, ani wartości religijnej, które są ważne dla tych osób, które w tym zdarzeniu uczestniczyły albo które doświadczyły na przykład jakiegoś uzdrowienia. Czy cuda można pogodzić z ateizmem i teizmem? Doskonale już to rozumiemy, że cuda są nie do pogodzenia z ateizmem, a cuda można pogodzić z teizmem, bo jeżeli ktoś uznaje, że Bóg istnieje, jest stwórcą, jest obecny w świecie i w nim działa, no to może w nim działać także cuda. Jednakże, to jest bardzo ważne, cuda rozumiane jako łamanie lub zawieszanie praw przyrody są także trudne do pogodzenia z obrazem dobrego, łagodnego i miłosiernego Boga, o którym świadectwo dawał Jezus w Ewangeliach. Niestety takie rozumienie cudów, jak e, łamanie lub zawieszanie praw przyrody, byłoby, jak mi się wydaje, bardzo bliskie kreacjonizmowi fundamentalistycznemu oraz kreacjonizmowi tak zwanemu naukowemu. I te dwie wersje kreacjonizmu naj, najprawdopodobniej rozumiałyby cuda jako właśnie takie łamanie lub zawieszanie praw przyrody, bo Bóg jest odpowiedzialny za wszystko, co się dzieje w świecie, więc On też musi jakby siłowo w tym świecie działać. Tutaj jest pierwszeństwo działania Bożego nad naturalnym przebiegiem zjawisk. O tym sobie mówiliśmy więcej na, w ramach wcześniejszych edycji tej konferencji. Więc jeżeli ktoś jest kreacjonistą fundamentalistycznym, czyli takim naiwnym, czy kreacjonistą tak zwanym naukowym, no to wtedy taka wizja cudów jako działania stwórczego, które także angażuje procesy ewolucyjne, byłoby nie do przyjęcia. No i tutaj o takiej łagodności Boga też nie byłoby mowy, tylko były, byłaby mowa o takich bardzo brutalnych, siłowych rozwiązaniach przeciwko przyrodzie. Z jakiej literatury korzystałem? Głównie z książki Adama Świerzyńskiego Filozofia cudu. Jest to książka bardzo trudna w odbiorze, więc czytanie jej bez przygotowania teologicznego, bez przygotowania z zakresu filozofii przyrody, no, może nie przynieść wielu efektów. Marginalnie także korzystałem z działania Boga w świecie, analiza filozoficzna Marka Słomki. Z tej książki skorzystamy w znacznie większym stopniu w przyszłym roku w ramach kolejnej konferencji, która właśnie temu będzie poświęcona. No właśnie, bo w przyszłym roku już teraz zapraszam Państwa na kolejną edycję konferencji, to już będzie siódma odsłona konferencji popularno-naukowej z cyklu Ewolucja Stworzenie, zatytułowanej Boża Wszechmoc z perspektywy nauki i religii. I tutaj też postaramy się odpowiedzieć na kilka ważnych pytań. Przykładowe pytania to na przykład coś takiego: czy Bóg może uczynić absolutnie wszystko, co tylko zechce w świecie? Czy istnieją jakieś ograniczenia Bożej Wszechmocy? Jak ma się Boża Wszechmoc do ustaleń naukowych, to jest do odkrywanych praw przyrody? Czy wszechmoc Boga jest ograniczona przez prawa przyrody? Czy stabilność świata ogranicza Bożą Wszechmoc? I tak dalej, i temu podobne. Jeżeli z któreś z tych pytań Państwa zainteresowało, to już teraz zapraszam na kolejną edycję konferencji. Już teraz zapraszam na kanał podcastowy, który znaleźć można pod adresem internetowym w w w kropka nauka myślnik religia kropka p l. Tam są nagrania audio w formie M P trzy z dotychczasowymi konferencjami. I ta konferencja szósta też się tam niebawem znajdzie. Oczywiście nie tylko na tej stronie nauka myślnik religia kropka p l można znaleźć te nagrania, można także na Apple Podcast czy Google Podcast, też one są obecne.
W tej chwili, jak Państwo widzą, to są dane sprzed godziny. Te podcasty zostały pobrane sześć tysięcy sześćset dwadzieścia osiem razy, no ale oczywiście ta liczba może być większa i zapraszam do słuchania, przypominania sobie tego, o czym mówiliśmy wcześniej, ale także udostępniania potencjalnie zainteresowanym osobom. Teraz zwykle, gdy spotykaliśmy się w sali, gdybyśmy razem w jednym pomieszczeniu, pojawiał się tego typu slajd, mianowicie, czy mają Państwo jakieś pytania. Teraz też taki slajd się pojawił, ale no, nie mam szansy usłyszeć tych pytań, więc zapraszam do zadawania pytań w komentarzach pod filmem. Ja będę starał się w miarę swoich możliwości udzielać odpowiedzi na te pytania, więc jeżeli ktoś jest zainteresowany albo coś nie było dość jasne, można także napisać z prośbą o wyjaśnienie jakiegoś mniej zrozumiałego fragmentu tej konferencji albo zadać jakieś konkretne pytanie. Ja w miarę swoich możliwości i umiejętności, i kompetencji będę starał się odpowiadać na te pytania, które Państwo umieszczą pod tym filmem. No i do zobaczenia za około rok, to jest w środę, tydzień po środzie popielcowej roku pańskiego dwa tysiące dwudziestego drugiego. To jest dziewiątego marca roku dwa tysiące dwudziestego drugiego. No i mam nadzieję, że już w normalnych okolicznościach przyrody. No i tutaj jeszcze bardzo ważna rzecz, mianowicie chciałbym bardzo podziękować mojej żonie Emilii za korektę slajdów, dzięki której są prostsze i bardziej zrozumiałe, gdyż między innymi zawierają mniej takiego specjalistycznego slangu, tego typu wyrażeń jak transcendentny, immanentny, ontologiczny, epistemologiczny, paradygmat, typologia, naturalizacja, transgresja, trawestacja, unifikacja i tak dalej. Gdyby nie jej praca, którą wykonała z prośbą o upraszczanie pewnych rzeczy, no, odbiór tego, co Państwu mówiłem, byłby jeszcze trudniejszy. Zdaję sobie sprawę, że ta konferencja, tak mi się wydaje, taka pojęciowo jest najtrudniejsza z dotychczasowych, ale gdyby nie praca, którą włożyła moja żona, byłaby jeszcze trudniejsza do odbioru.
Bardzo Państwu dziękuję za cierpliwość, za uwagę, za poświęcony czas. Mam nadzieję, że w przyszłym roku, dziewiątego marca, zobaczymy się już na żywo w ramach siódmej edycji konferencji z cyklu Ewolucja a Stworzenie, która będzie poświęcona Bożej Wszechmocy. Dziękuję Państwu za uwagę.